Witam. Po długiej nieobecności. Trochę młodych jest, ale to nic specjalnego nie ma. Nie ma dużo. Może pogoda, ale niektórzy gołębiarze mimo pogody nachowali ładne stada. A tutaj nic specjalnego. No też nie ma tragedii, no. Gołębie najchętniej to by drobnice jadły. Tak ich nauczyłem, że pszenicy w ogóle nie chcą. Moja wina. Parę młodych, a tak jest. Trochę Budapesztu, trochę ciemnych się nachowało. Tu takie dwa młodziaki jeszcze nie puszczone. Coś wam zaraz pokażę. Wcisnę pauzę.